No siemano widzowie, jak co dwa tygodnie standardowo witam Was w opisie patcha 12.14, także bez zbędnego przedłużania lecimy z tym. No i dobra, moi drodzy, na wstępie jak zawsze możemy sobie zobaczyć patch w skrócie, czyli wzmocnienia m.in. kawalerzystów, wysłanników smoków, kata miraży, błyskawica miraży, wojowników, co ciekawe, oraz wiele, wiele augmentów oraz kilka przedmiotów. Można zobaczyć też, że duże zmiany w smokach, trochę osłabień, również tutaj jest bardzo dużo pryzmatycznych augmentów związanych z emblematami, kilka przeróbek, no i jakieś tam modyfikacje. Także co, przejdźmy już może do zmian. Na początek przed nami zmiany systemowe, czyli skalniaki etap 2.7 zawsze mają teraz co najmniej jeden przedmiot. Ok, jest to fajna informacja, zawsze dostaniemy z tej fazy jakiś składnik przedmiotu. Chociaż czekajcie, co najmniej jeden przedmiot, czyli dwa składniki? W sumie nie? To jest pytanie, czy to jest jeden pełny przedmiot, czy chodzi tutaj o jeden składnik? Nie wiem. No ale w każdym razie tutaj jest super, super mega zmiana, która powinna być już dawno temu wprowadzona podczas wybierania przedmiotów zbrojowni, czyli księga cech, przedmioty Orna lub przedmioty światła. Wyświetlane są liczniki czasu, dzięki którym gracze wiedzą, ile mają czasu na dokonanie wyboru. I to jest super zmiana. Tak jak już mówiłem, powinna być ona wprowadzona dużo wcześniej. Ja kiedyś miałem taką sytuację, że wybierałem sobie jakiś emblemat z księgi cech i nie mogłem się zdecydować, po prostu no, nie trafił mi się żaden taki, że tak powiem, dogodny. I co? Czas mi minął, wybrało mi jakiś losowy i tyle z tego miałem, co nie? Tak, że naprawdę można było się kiedyś na to naciąć, a teraz już będziemy tutaj informowani o czasie, który pozostaje nam do wyboru. No i dobra, przechodzimy do dużych zmian, a ty, byczku, zostaw na początku łapkę w górę, jeżeli te opisy patcha Ci się podobają i chcesz ich więcej. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, no to zostaw subskrypcję, zajrzyj do opisu, tam są przydatne linki, takie jak Discord, grupa związana z Teamfight Tactics, tam na pewno również dowiesz się dużo rzeczy, co pomoże Ci na pewno w wygrywaniu rankedzików na nowym patchu. No i dobra, przechodzimy już właśnie do dużych zmian. Pancerz i odporność na magię szarży kawalerzystów jest zmniejszony na pierwszym poziomie, ale na drugim, trzecim oraz czwartym jest zwiększony. Także dwóch kawalerzystów będzie nieco słabszych, ale później będą już oni lepsi niż poprzednio. Podstawowa moc umiejętności wysłanników smoków również zostaje zbufowana do 18 punktów na pierwszym poziomie, 40 na drugim oraz 70 na trzecim. Premia cechy z gildii do podstawowych obrażeń od ataku zapewniana przez Talona zostaje zmniejszona z 10 do 5 punktów. Kradzież mocy umiejętności legendarnych zostaje zmniejszona do 30%, także legendarni już chyba no, wypadną z mety, tak rzadko, rzadko już teraz są widywani, a przez ten nerfik, no to wydaje mi się, że będą grani jeszcze rzadziej. Dalej, procentowy próg zdrowia trafienia krytycznego kata miraży. No i właśnie tutaj mamy buff, który był wspominany w tym jakby patchu w skrócie. Zostaje zwiększony do 50%, 65%, 80% oraz 100% na trzecim poziomie, akurat na czwartym, przepraszam, bez zmian. Dodatkowe obrażenia trafienia krytycznego kata miraży tutaj akurat zostają zmniejszone na pierwszym poziomie, na drugim, na trzecim również i tutaj 50% zostaje na czwartym bez zmian, czyli będą zadawać te obrażenia krytyczne częściej, ale w mniejszej ilości, po prostu mniej tych obrażeń będzie, co nie? Dobra, dalej. Moc umiejętności za każdy atak podstawowy błyskawicy miraży. No i tutaj jest zmiana, znaczy na pierwszym jest to 6 bez zmian, na drugim 10, 14 i 18, czyli jest to buff. Obrażenia zależne od maksymalnego zdrowia nawałnic. Tutaj akurat nerf na pierwszym poziomie, drugi poziom bez zmian, 35% na poziomie trzecim, czyli buff i 50 na czwartym, czyli również buff. Szansa na aktywację wzmocnionego ataku wojowników zostaje zmniejszona z 33 do 50 i moi drodzy, to jest kolosalna różnica, 17% różnicy. Także te wzmocnione ataki wojowników naprawdę będą no teraz się wręcz sypały, ale przejdźmy do kolejnej zmiany, jaką jest dodatkowe skalowanie z obrażeniami od ataków wzmocnionego ataku wojowników. I tutaj, moi drodzy, mamy nerf 80 na poziomie pierwszym, 175 na poziomie drugim i 325 na poziomie trzecim. I to jest bardzo duża różnica. No jest ten jakby, no te obrażenia będą o wiele mniejsze, ale tak jak było tutaj, będą one zadawane częściej. I czy to wyjdzie na dobre, czy na złe, nie wiem, na pewno tych wojowników będzie trzeba przetestować.
A my przechodzimy do jednostek i zaczynamy od jednostek drugiej kategorii. Leczenie pływów morskich Nami leczenie zostaje zmniejszone. 175 na pierwszym, 200 na drugim i 225 na trzecim, także mocne nerfy na leczenie. Za to obrażenia pływów morskich Nami są zwiększone do 150 na pierwszym poziomie, 200 na trzecim i 200 na drugim i 250 na trzecim. Także no ciekawe też, co będzie z tą Nami. Myślę, że pod magów jak najbardziej ta Nami będzie nadal grywalna. Będzie miała to mniejsze leczenie, dużo mniejsze leczenie, ale za to te obrażenia no, wyglądają naprawdę fajnie. No, wydaje mi się, że w porządku. Jeżeli chodzi o robienie obrażeń, to ona będzie spoko. Dobra, dalej. Jednostki trzeciej kategorii. Tutaj tylko wzmocnienie many Anivi, teraz będzie to 40 na 80 i możemy przechodzić od razu do legendarek. I uwaga, tutaj dużo zmian właśnie, jeżeli chodzi o smoki. Zdrowie Aureliona Sola zostaje zwiększone do 1000 punktów. Jest tutaj chyba mowa o dwugwiazdkowych właśnie, widzicie? Tutaj jest napisane, że dwugwiazdkowe legendarne smoki nie sprawdzają się pod tym względem po prostu, że kosztują 30 zł aż. Także to chyba tyczy się jednostek na drugim poziomie, czyli tak jak mówiłem, 1000 punktów zdrowia teraz będzie miał Aurelion Sol. Wzmocnienie maksymalnej many Aureliona Sola teraz będzie zaczynał on od zera, ale maksymalna mana to będzie 60, także moim zdaniem będzie się naprawdę mógł często odpalać. Z dobrymi itemami często będzie mógł się odpalać. Obrażenia czarnej dziury Aureliona Sola są zwiększone do 400, 700 oraz 5000 na trzecim, to akurat bez zmian. Czas działania czarnej dziury przed zwiększeniem rozmiaru i obrażeń zmniejszony o 5 sekund, teraz wynosi 15 sekund, czyli po 15 sekundach walki Aurelion będzie dawał to taką ogromną swoją czarną dziurę. Zwiększone obrażenia czarnej dziury Aureliona Sola po upływie 15 sekund i tutaj są akurat zmniejszone z 50 do 33, czyli szybciej on będzie robił tą dużą dziurkę, ale obrażenia z niej będą mniejsze. Zdrowie Ao Shina, podobnie jak z Aurelionem, zwiększone do 1000 punktów. Obrażenia deszczu błyskawic Ao Shina zostają zmniejszone na pierwszym poziomie, drugi oraz trzeci zostaje bez zmian. Zmniejszenie many Ao Shina z 20 do 10 punktów. Zdrowie Shivany zostaje zmniejszone z 1200 do 1000 punktów.
Pancerz i odporność na magię Shivany zostaje zwiększona do 70 punktów. I teraz nowość. Ognisty podmuch zadaje stałe obrażenia magiczne zamiast obrażeń procentowych od maksymalnego zdrowia. Chodzi oczywiście o podmuch ognisty Shivany. I te obrażenia wyglądają tak. 1200 obrażeń magicznych na poziomie pierwszym, 1800 na drugim oraz 30 tysięcy na trzecim. Na Shivanę nie działają już efekty kontroli tłumu podczas pikowania. No i to jest spoko zmiana, no bo jeżeli ona już tam się, że tak powiem, wystartuje i szykuje się tutaj do dodania CCK, no to ona już jakby ruszona być nie może. Osłabienie początkowej many Zoe teraz wynosi 30 na 100, czyli mniej, zaczyna po prostu od nie 50, tylko 30, nie? Obrażenia ostatniej iskry Zoe zostają zmniejszone do 375 na pierwszym poziomie, 575 na drugim oraz 9001 na trzecim, bez zmian akurat. Zdrowie stokrotki Zoe zostaje zbufowane do 2800 HP na poziomie drugim i 25 tysięcy na poziomie trzecim. Obrażenia fali uderzeniowej stokrotki Zoe zostają zmniejszone do 500 1000 na drugim i 10 tysięcy bez zmian akurat na trzecim. Przechodzimy teraz do przedmiotów i tutaj mamy coś takiego. Obrażenia od ataku Ostrza Śmierci zostają zmniejszone do 35 na pierwszym poziomie, 50 na drugim i 65 na trzecim i jest to oczywiście nerf wymierzony najprawdopodobniej w Varusa. Obrażenia od ataku lśniącego Ostrza Śmierci, czyli przedmiot światła, zostaje również zmniejszony 50, 75 oraz 100. Moc umiejętności Morellonomiconu, którą dostajemy jakby mając ten przedmiot, no to jest zwiększony do 50 punktów z 30, to jest bardzo fajna zmiana. Moc umiejętności tego samego przedmiotu, tylko że przedmiot światła, z 50 do 80. Zwiększono szansę, że rękawice złodzieja zapewnią lepsze kombinacje przedmiotów na poziomie szóstym i wyższych i to jest fajne. No i teraz przechodzimy do usprawnień. I co tutaj mamy? Okrutny pakt, proszę bardzo. Cóż za wspaniały augment. Jest zmieniony. Teraz zakup 4 punktów doświadczenia kosztuje 6 punktów zdrowia. Taktyka. Wcześniej było to 4, były to 4 punkty zdrowia, ale odzyskujesz 3 punkty zdrowia co turę. Czyli no jest to ogólnie nerf, jest to ogólnie nerf, bo wcześniej było to 4 punkty za 4, znaczy jakby 4 PD za 4 punkty zdrowia i odzyskiwaliśmy co rundę 2 punkty zdrowia.
Także no mi się wydaje, że finalnie jest to nerf na ten okrutny pakt. A szkoda, bo w poprzednim patchu no było to spoko moim zdaniem. Dobra, lecimy dalej. Podstawowe obrażenia niszczycielskiej szarży zostają zwiększone do 85 punktów. Dodatkowe obrażenia eksperta od gadżetów zostają zmniejszone do 33%. Podstawowa premia ulepszeń wyposażenia zostaje zwiększona do 250%. Obrażenia procentowe heroicznej prezencji od maksymalnego zdrowia zostają zwiększone do 7%. I teraz Echoluden dostaje, chwila, nerfy na pierwszym i drugim poziomie, trzeci bez zmian i na czwartym buff. Echoluden dwójeczka to jest nerf na pierwszym, nerf na drugim, buff na trzecim i na czwartym bez zmian. Echoluden trójeczka, nerf na pierwszym, nerf na drugim, nerf na trzecim i bez zmian na poziomie czwartym. To są właśnie zmiany Echoludena. Obniżenie obrażeń odbicia rykoszetu to jest zmniejszone z 50% do 33%. Szaleńcza rozrzutność wzmacnia bohaterów migoczącej łuski, a teraz będzie to wzmacniało bohaterów migoczącej łuski oraz wszystkich bohaterów wyposażonych w przedmioty migoczącej łuski. Także spoko, jeżeli ktoś gra ten buildzik, to jak najbardziej z tego augmentu skorzysta. Aczkolwiek nie wiem, czy ten augment jest warty grania. Tak szczerze mówiąc, no nie wiem. Ale teraz te obrażenia będą zwiększone nie o 50%, tylko o 40%, także tutaj to jest fajna zmiana, a tutaj już widzimy nerf. No i teraz przechodzimy do tych augmentów pryzmatycznych, czyli te korony, dusze i inne takie rzeczy. Także korona zabójcy przyznawała nam ostrze nieskończoności, teraz daje nam rękę sprawiedliwości. No to jest akurat, no nie wiem, wolałbym to ostrze nieskończoności, ale dobra. Korona kawalerzysty przyznawała nam słoneczną pelerynę, teraz daje nam odkupienie, no to też jest słabe. Korona strażnika przyznawała nam kamienną płytę gargulca, teraz przyznaje nam słoneczną pelerynę. To powiedzmy, że na równi. Korona festynowego dawała nam kosę statika, teraz nam nie przyznaje wcale przedmiotu, także to jest w ogóle lipa. Korona łuskobójcy dawała nam pogromcę olbrzymów, teraz daje nam rękę sprawiedliwości, także ujdzie, ale takie wiecie, średnie, przepraszam. Dalej, dusza migoczącej łuski przyznawała nam Kane'a, teraz przyznaje nam Wolibera, także to jest super zmiana. Korona nawałnicy przyznawała nam rękę sprawiedliwości, teraz daje nam kosę statika. No i tutaj w sumie nie wiem, co o tym powiedzieć, czy to dobre, czy to złe. Może przejdźmy do niewielkich zmian.
Także już powolutku kończymy ten opisik. I co my tutaj mamy? Częstotliwość wypadania składnika przedmiotu z kuli 9 gwiezdnych została zwiększona aż do 75%, także jeżeli gracie 9 gwiezdnych, no to tych przedmiotów będziecie mieli naprawdę, naprawdę masę. No przynajmniej powinniście mieć, chyba że macie te 25% nie farta. Aczkolwiek dalej, skalowanie wytrzymałości tarczy strażników, tutaj mamy buff na drugim poziomie oraz buff na trzecim, czyli 50 i 75%. Dodatkowa prędkość ataku nefrytowej statuetki, tutaj jest nerf na pierwszym poziomie, na drugim poziomie bez zmian, później 70 oraz 200%, czyli na trzecim oraz czwartym poziomie jest to buff. Obrażenia magiczne fajerwerków festynowych i tutaj mamy nerf na pierwszym poziomie, nerf na drugim poziomie, 210 na trzecim, czyli bez zmian i 290 na czwartym, czyli jest to na czwartym akurat poziomie buff. Dodatkowe obrażenia magiczne łuskobójców. Tutaj jest buff, jeżeli chodzi o trzeci poziom tej cechy, ze 100 do 125, także jeżeli będziecie grali 6 łuskobójców, no to będziecie mieli 125% dodatkowych obrażeń magicznych. Dalej, jednostki druga kategoria. Prędkość ataku Ashe została zmniejszona do 0,7 jednostki. Wzmocnienie maksymalnej many Ashe teraz będzie to 40 punktów na 90. Jednostki trzeciej kategorii zdrowie Illaoi zostaje zmniejszone do 750 punktów. Osłabienie many Sylasa teraz będzie to 60 na 130, czyli o 10 jakby potrzebuje więcej, żeby odpalić swoją umiejętność. Jednostki czwartej kategorii. Zmniejszenie obrażeń złotych łusek i Dasa. 35%, znaczy 35 punktów na pierwszym poziomie bez zmian, 55 na drugim jest to buff i 300 bez zmian na poziomie trzecim. Samoleczenie złotych łusek i Dasa. Tutaj mamy buff na drugim poziomie z 550 do 600 oraz na trzecim z 2500 do 3000 punktów, także fajne. I teraz Sy'fen. Nie można już unikać ugryzienia Sy'fena po wykonanej szarży. Opis zawiera teraz tę informację. I to jest coś, co wydarzyło mi się raz na odcinku, kiedy graliśmy Sy'fena. Byłem wtedy bardzo niepocieszony, że tak się wydarzyło, bo przez to przegrałem walkę. Teraz już się nie da czegoś takiego zrobić, także jest to dobra zmiana. Szkoda, że tak późno. Niestety ja na tym nie skorzystałem. No i mamy jeszcze poprawkę opisu Sy'fena. Teraz zawiera informację, że Sy'fen szarżuje w kierunku najdalej znajdującego się wroga w zasięgu 2,5 pól, a wcześniej widniała nieprawidłowa informacja, że było to jakby dwa pola. Także okej.
Tutaj mamy jeszcze zmianę na Pajku, jeżeli chodzi o jednostki piątej kategorii. Jego pancerz i odporność na magię jest zwiększona do 40 punktów, także spoko. No i mamy jeszcze jakieś przedmioty. Oblicze anime nie jest już unikalne, moc nieskończoności nie jest już unikalna oraz Sanktuarium Randuina nie jest już unikalne, także no, takie małe zmiany, jeżeli chodzi o przedmioty. I teraz mamy usprawnienia. Nie można już przenosić przedmiotów podczas braku aktywności, czyli brak aktywności to jest ten AFK augment, że 3 rundy nie możemy nic robić, no to tutaj akurat nie możemy już po prostu robić nic z itemami. Obrażenia ładunku elektrycznego są zmniejszone na pierwszym poziomie, na drugim zmniejszone również o 5, 90 bez zmian i 110 na czwartym to jest akurat buff o 5 punktów. Obrażenia ładunku elektrycznego 3, tutaj 115 bez zmian, 155 to jest buff, 195 również buff i 235 również buff, czyli tutaj na pierwszym bez zmian, później reszta już jest większa. Atak i prędkość ruchu lekkich jak piórko 3 zostaje zwiększona do 60%. Szansa na trafienie krytyczne brylantowego lotosu została zwiększona do 25%. I teraz zmiany, jeżeli chodzi o rekombulator. Smoki zamieniają się tylko w smoki, a reszta jednostek tylko w inne tego typu. Opis zawiera teraz tę informację. Ok, czyli jednostki zamieniają się w zwykłe jednostki, jakby tier wyżej, a smoki zamieniają się w smoki również tier wyżej. Czyli jeżeli mamy, załóżmy na bordzie 3 smoki czwartego tieru, no to one się zamieniają w smoki tieru piątego, nie? Te legendarne. I w nic innego jakby, no. Złoto sektora wymiany plus zostaje zwiększone z 5 sztuk złota do 8 sztuk złota. No i mamy tutaj również wyważenie obrażeń od ataku w tym patchu, czyli jak to działa i o co z tym chodzi. Obrażenia od ataku za każdy poziom gwiazdek, czyli pierwszy, jakby pierwszy poziom, drugi poziom i trzeci poziom, czyli jedna gwiazdka, dwie gwiazdki i trzy gwiazdki. No to chodzi o to, że zostaje zmniejszone 80% obrażeń, które dostawaliśmy od ataku oczywiście, do 50% obrażeń od ataku, czyli będzie nasze jednostki trzygwiazdkowe oraz dwugwiazdkowe będą miały no, proporcjonalnie mniej AD.
Sekcja poniżej przedstawia konkretne zmiany wprowadzone w obrażeniach od ataku i umiejętnościach każdej jednostki. Czyli tutaj sobie już przelecimy tak, o, Wam tylko pokażę, bo no tutaj wszystkie jednostki są zmienione, nie? Także proszę bardzo, jeżeli jesteście ciekawi jakiejś konkretnej jednostki, no to tutaj macie wszystko pokazane. Ja nie będę tylko czytał, bo to wszystko widzicie, są obrażenia od ataku, czy skalowanie z obrażeniami od ataku. Także nie widzę sensu, żeby wszystko tutaj po kolei czytać. Tutaj proszę bardzo, zaczynamy od Aszki, lecimy tutaj. No i co, moi drodzy, ja tutaj sobie to przewijam, jeżeli, tak jak mówiłem, ktoś jest zainteresowany, to może sobie sprawdzić. A wy, tak jak mówiłem, zostawcie łapkę w górę, jeżeli ten odcinek Wam pomógł, jeżeli lubicie te opisy patcha i pomagają Wam one, no to tak jak mówię, zostawcie jakiś komentarz, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, zajrzyjcie koniecznie do opisu, bo tam są ciekawe, ciekawe rzeczy. Jeżeli nie bierzecie udziału jeszcze w konkursie, który jest organizowany na kanale, no to zachęcam do wzięcia udziału, ponieważ już jutro, moi drodzy, będą wyniki tego konkursu. Tak jest, dzisiaj jest środa, już w czwartek mamy wyniki. A ja przechodzę już tutaj do jednostek piątej kategorii i żegnam się z Wami. Dzięki za oglądanie, pozdro i przede wszystkim powodzenia na rankedach.